Wrak. Plaża. Rzeka. Rozpocznij nową grę. Wyjdź z programu.
Epizod pierwszy. Inwazja. Epizod pierwszy. Inwazja. Epizod drugi. Przygotowania. Epizod trzeci. Podróż. Epizod czwarty. Kretoni. Epizod piąty. Indor. Epizod szósty. Kurakis. Epizod siódmy. Ku jaju. Epizod. Rozpocznij grę od początku. Epizod ostatni. Epizod ostatni. Epizod ostatni. Jajo śmierdzi. Rozpocznij grę od początku. Zapisz stan gry. Wczytaj zapisaną grę. Wczytaj zapis. Czy na pewno chcesz wczytać grę? Nie. Tak. Nie mam zdania. Zmień głośność ścieżki dźwiękowej. Wyjdź z programu. Wyjdź z... Czy na pewno chcesz wyjść? Nie. Tak. Nie mam zdania. Tak. Zapisz stan gry. Wczytaj zapisaną grę. Czy na pewno chcesz wczytać grę? Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Rozpocznij nową grę. Zmień głośność ścieżki dźwiękowej. Wczytaj zapisaną grę. Kontynuuj grę. Wyjdź z pro... Czy na pewno chcesz? Nie mam zdania. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Tak. Wyczyść szufladę. Kontynuuj grę. Poziom trudniejszy. Poziom łatwiejszy. Rozpocznij grę. Kontynuuj grę. Kontynuuj grę.
Czy na pewno chcesz wyjść z gry? Nie. Tak. Nie. Tak. Reksio i skarb piratów. Reksio i UFO. Reksio i czarodzieje. Reksio i wehikuł czasu. Superheros i kapitan Nemo. Wyjście.
Czy na pewno chcemy wyjść z programu?
Tak.
Wyjście z programu. Ustawienia. Kontynuuj grę. Kontynuuj grę. Nowa gra. Wyjście z programu.
Tak, nie, tak, nie, tak.
Rozpocznij nową grę. Kontynuuj grę. Opcje. Wyjdź z gry. Czy na pewno chcesz wyjść z gry? Nie. Tak. Nie. Wyjdź, czy na pewno tak.